Witam serdecznie w kolejnej części, w której omawiam policystyczne jajniki oraz jak się leczyć metodami domowymi za pomocą, kochani, ziół. I w tym odcinku będzie właśnie kontynuacja tego tematu. Witam Was serdecznie, z tej strony oczywiście Soul Voice, jeśli by ktoś nie wiedział. Okej. W ogóle, kochani, zdrowie jajników jest mocno naprawdę związane ze zdrowiem innych Waszych narządów. Nadwrażliwość jelit może bezpośrednio wpłynąć na organy rozrodcze kobiet. Należy również dbać o właściwe funkcjonowanie Waszej wątroby, to tak dla przypomnienia, która jest bezpośrednio związana z układem hormonalnym. Zespół policystycznych jajników P C O S powoduje między innymi nieregularne miesiączki, problemy z zaburzeniami wagi, nadmierne owłosienie ciała, trądzik oraz różne problemy z płodnością. Dlatego uważam, że bardzo szybko powinniśmy zadziałać z tym problemem i poradzić sobie oczywiście z tym problemem za pośrednictwem naturalnych metod, jakim właśnie, jakimi są właśnie zioła oraz, kochani, przyprawy, włączając po prostu najskuteczniejsze kuracje, jakie tylko są możliwe i o jakich po prostu się dowiedzieliście. Ważną rzeczą, kochani, jest, o której chciałabym wspomnieć, to przede wszystkim fakt, że musicie zadbać o wątrobę, bowiem wątroba to organ, który oczyszcza krew z tak zwanych toksyn. Jej w ogóle funkcjonowanie jest ściśle powiązane, słuchajcie, z innymi organami, a w szczególności właśnie z układem hormonalnym. Aby w sposób kompletny, powiedziałabym, i taki naturalny zadbać o wątrobę, możecie wspomóc jej funkcjonowanie właśnie za pomocą roślin leczniczych tak zwanych, takich jak na przykład ostropest plamisty lub boldo. Ważne jest też, aby unikać niezdrowych tłuszczów i oczywiście dodatków do żywności. Należy również wyregulować pracę Waszych, kochani, jelit. Jeśli spojrzysz na bliskość położenia Twoich jelit względem jajników, zrozumiesz wtedy, dlaczego niedrożność jelit może mieć bezpośredni wpływ na zdrowie innych organów. Utrzymywanie jelit, kochani, w zdrowiu jest bardzo ważne, ponieważ jeśli nie pracują one właściwie, może to prowadzić do wielu problemów zdrowotnych między innymi. Jeśli oprócz zespołu policystycznych jajników dokuczają Ci zaparcia, na przykład zespół jelita drażliwego, pasożyty lub inne problemy zlokalizowane oczywiście w jelitach, najlepiej naturalnie pozbyć się tego dziadostwa, mówiąc brzydko, <laughs> zanim zaczną one oczywiście negatywnie wpływać na Twoje jajniki.
Aby wyregulować w ogóle pracę jelit, przestrzegać należy diety bogatej w warzywa, owoce, rośliny strączkowe, pełne ziarna oraz suszone owoce. Jeśli cierpisz na zaparcia, wzbogać swoją dietę o po prostu naturalne produkty mające działanie, kochani, przeczyszczająco, takie jak na przykład siemię lniane lub suszone śliwki, które naprawdę bardzo Wam mogą pomóc. Uważam, że jest to bardzo istotne, żeby do wszystkich problemów podchodzić z głową i szukać rozwiązania, gdzie tylko jest to możliwe. Jeśli miałeś do czynienia na przykład z nietolerancją glutenu, alergiami lub cierpisz na problemy trawienne, pamiętaj o opisanym po prostu przeze mnie e, schemacie, że naprawdę trzeba zwrócić uwagę na jelita, na żołądek, co jemy, czy przestrzegamy diety. Najskuteczniejszą w ogóle rośliną w leczeniu P C O S, czyli tych, kochani, policystycznych jajników, jest tak zwany niepokalanek pospolity. To lek tradycyjnie stosowany, słuchajcie, w celu regulacji właśnie poziomu hormonów, zapobiegania nieregularnym miesiączkom oraz przywracania, słuchajcie, owulacji kobietom, które przestały już miesiączkować. Niepokalanek pospolity jest szczególnie skuteczny w sytuacji, kiedy zespołowi policystycznych jajników towarzyszy tak zwany niski poziom progesteronu i prolaktyny. Przyjmując tylko dwieście miligramów tego ekstraktu, słuchajcie, z niepokalanka pospolitego dziennie przez co najmniej trzy do czterech miesięcy, po tym czasie możesz się spodziewać naprawdę fantastycznych efektów. No cóż, do tego poleciłabym jeszcze pieprzycę peruwiańską. Nie wiem, czy wiecie, ale ta pieprzyca peruwiańska to taki, inaczej mówiąc, andyjski korzeń, który bardzo korzystnie wpływa na kobiece zdrowie. W szczególności ma on działanie regulujące hormony bez względu na ich typ. Świetnie w ogóle sprawdza się w przypadku objawów menopauzy u kobiet. Pieprzyca w ogóle peruwiańska jest dostępna w formie twardej lub tak zwanej sypkiej. Sproszkowaną pieprzycę łatwiej oczywiście dozować. Zazwyczaj zaczyna się ją przyjmować w niewielkich ilościach, stopniowo zwiększając oczywiście dawkę, ponieważ ma działanie mocno energetyzujące i może powodować nerwowość. Aby oczywiście zastosować terapię szokową, przyjmuje się od sześciu do dziewięciu gramów dziennie przez około, kochani, miesiąc. Dawka w ogóle podtrzymująca wynosi, z tego co wiem, trzy miligramy dziennie. W przybliżeniu jest to taka, kochani, płaska łyżeczka.
Chciałabym Wam jeszcze polecić olej z siemienia lnianego. Oczywiście, moi drodzy, tłoczony na zimno olej z siemienia lnianego jest bogatym źródłem kwasów omega trzy i omega sześć, jak na pewno z wielu z Was o tym wie. Dwóch składników, które w sposób naturalny regulują poziom hormonów i wspomagają owulację. Przyjmuj, kochany słuchaczu, dwie łyżki stołowe oleju z siemienia lnianego dziennie, ponieważ olej ten może mieć delikatny rybi smak, ale to nie przeszkadza, który może Ci nie odpowiadać oczywiście, ale to nie szkodzi, dasz radę, ponieważ dobrym pomysłem jest zmniejszenie jego ilości stopniowo i dodawanie go do jedzenia. Zamaskujesz w ten sposób oczywiście charakterystyczny rybi posmak, jednocześnie czerpiąc mm, bardzo dużo właśnie z tego cudownego lnianego oleju. No i tak, kochani, mogę jeszcze Wam dopowiedzieć, że <clears throat> i przypomnieć, że bardzo ważna jest aktywność fizyczna i w przypadku policystycznych jajników zalecany jest dwudziesto-trzydziestominutowy trening codziennie lub chociaż e, trzy razy w tygodniu. I najlepiej jest uprawiać różnego rodzaju spacery, jogging, czy też, kochani, jazdę na rowerze, ponieważ to bardzo dobrze wpływa na pracę jajników. Do tego, jeśli chodzi o suplementację, jest, mogłabym powiedzieć, kilka ciekawych suplementów, które wykazały, powiedziałabym, korzystne działanie na zespół policystycznych jajników, dlatego mm, można również skonsultować je z lekarzem, ponieważ nie wszystkie mogą być idealnie dobre dla Ciebie, ale niemniej jednak wszystkie z tych, które wymienię, były przeprowadzone na nich badania kliniczne, które potwierdziły, że mają one wpływ i po prostu są pomocne przy właśnie chorobie związanej z policystycznymi jajnikami. I na przykład, moi drodzy, inozytol, ta naturalnie występująca, słuchajcie, substancja odżywcza, nieoficjalnie określana mianem witaminy B osiem, może korzystnie wpływać na regulację i owulację, a także, słuchajcie, ułatwiać utratę Waszej wagi. No cóż, ponadto jedna z postaci inozytolu, zwana mimoinozytolem, może obniżać poziom insuliny i testosteronu, jak również przynosić poprawę w trądziku i hirsutyzmie. I dowiedziono jeszcze, że dawkowanie stu miligramów dwa razy dziennie do momentu zaobserwowania poprawy musi upłynąć mniej więcej od trzech do sześciu miesięcy, więc nie będzie to bardzo szybko. Bardzo ważny jest również kompleks witaminy z grupy B w tej przypadłości. Witaminy są te bowiem pomocne, gdy jednym z problemów jest właśnie chociażby niepłodność. W badaniu przeprowadzonym z udziałem kobiet z policystycznymi jajnikami i insulinoopornością, które leczono na niepłodność, u pań stosujących witaminę z grupy B występował wyższy odsetek ciąż niż u stosujących metforminę, jak przeciwcukrzycowy powszechnie stosowany u kobiet właśnie z policystycznymi jajnikami lek. No cóż, dawkowanie spróbuj codziennie przyjmować na przykład około, ja nie wiem, gdzieś pięćdziesiąt miligramów dziennie tej witaminy z grupy B. I myślę, że to będzie tak w miarę ok, jeśli nie, możesz zapytać swojego lekarza, który oczywiście Ci doradzi. Ważną substancją jest, słuchajcie, również chrom. Jak stwierdzono w niewielkim badaniu, ten pierwiastek śladowy pomaga w leczeniu insulinooporności u pań właśnie z policystycznymi jajnikami i nie miał jednak wpływu ani na cykl miesiączkowy, ani na poziom hormonów i był dawkowany w okolicach dwustu mikrogramów, słuchajcie, na dzień. Kwas alfa-liponowy w niewielkim badaniu przeprowadzonym z udziałem szczupłych, niechorujących na cukrzycę kobiet, cierpiących na zespół policystycznych jajników, stwierdzono, że ten naturalny kwas tłuszczowy zwiększał właśnie wrażliwość na insulinę, a aż ponad trzynaście procent i ponadto u dwóch pań niestosujących doustnej antykoncepcji zaobserwowano zwiększenie liczby cykli menstruacyjnych, a dawka była w okolicach sześciuset miligramów dwa razy dziennie podawana. Następnie możecie zwrócić uwagę na N-acetylocysteinę. Ten aminokwas w ogóle wydaje się zwiększać wrażliwość na insulinę i odsetek ciąż u kobiet właśnie z policystycznymi jajnikami. I właśnie w jednym z badań również skutecznie obniżała ona poziom insuliny i testosteronu. Zmniejszała, hirus, zmniejszała, kochani, hirsutyzm i zwiększała tak zwaną regularność miesiączek, co jest bardzo ważne, była dawkowana sześćset miligramów trzy razy dziennie. Prosiłabym również, żebyście zwróciły uwagę na witaminę D. Czy dostarczasz organizmowi wystarczającą ilość właśnie tej witaminy? Najnowsze wyniki badań sugerują, słuchajcie, możliwość istnienia związku pomiędzy niedoborem witaminy D a policystycznymi jajnikami, a jej suplementacja może w ogóle łagodzić objawy tego schorzenia. W jednym z niewielkich badań pilotażowych stwierdzono, że witamina D podawana w wysokości dwudziestu tysięcy jednostek co tydzień przez sześć miesięcy korzystnie wpłynęła zarówno na częstotliwość owulacji, jak i na metabolizm glukozy, moi drodzy, a była podawana w dwa, dawkach od dwóch do trzech tysięcy na jednostkę.
I oczywiście dziennie. I jeszcze ważny jest kwas omega trzy, żebyście nie zapominali. Ten niezbędny, nienasycony kwas tłuszczowy w ogóle są tak jakby naturalnie występujące w tłustych rybach, takich jak chociażby łosoś, i najważniejsze, że pomagają przywrócić równowagę poziomu Waszych hormonów, dlatego przyjmujcie kwasy omega trzy po prostu w suplementacji i dawkujcie mniej więcej dwa i cztery grama po prostu na dzień. No cóż, zespół policystycznych w ogóle jajników, a jeśli chodzi o zioła, dietetyczka i specjalistka od kobiecych w ogóle, jakby to nazwać, problemów, czy też od zdrowia, pisarka tak zwana doktor Marilyn Glenville w swojej książce The Natural Heart Bible of Woman poleca stosowanie poniższych ziół w leczeniu w ogóle zespołu policystycznych jajników. I tutaj sobie zapisałam, z przyjemnością Wam e, przeczytam jakich, e, ponieważ wpływają one bardzo dobrze i pomagają. Otóż e, niepokalanek pospolity, o czym kiedyś już chyba wspominałam, jest dobrym e, regulatorem e, cyklu menstruacyjnego i był podawany dwieście do trzystu miligramów dwa razy dziennie. Palma jeszcze sabałowa, kochani, może obniżać poziom androgenów w ogóle, męskich hormonów, takich jak testosteron chociażby w organizmie i dawkowana może być dwieście do trzystu miligramów dwa razy dziennie. Korzeń mniszka, ta pani również poleca, i ostropest plamisty pomagają w oczyszczaniu oczywiście wątroby i odtruwaniu waszego organizmu. I dawka to jest mniej więcej dwieście do czterystu miligramów dziennie jednego z ziół. Oraz ta pani poleca również miętę, o której chyba też Wam wspominałam. Wstępne wyniki w ogóle sugerują, że właśnie picie herbaty ziołowej, czy też miętowej, czy też ziela z mięty dwa razy dziennie może w ogóle obniżyć poziom testosteronu i prawdopodobnie, słuchajcie, ograniczyć nadmierny porost włosów w zespołach policystycznych jajników. Jednak, no cóż, rezultaty można zaobserwować dopiero po ponad miesiącu, kochani, stosowania, więc nic nie dzieje się zbyt szybko. Polecana jest jeszcze w przypadku policystycznych jajników również akupunktura, którą można stosować. Jak twierdzą badacze z Uniwersytetu w Australii, akupunktura jest bezpieczną i skuteczną w ogóle metodą w leczeniu policystycznych jajników i dokonali oni przeglądu wszystkich dostępnych badań przeprowadzonych w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, dwa tysiące dziewięć i z ich, ich zdaniem w ogóle akupunktura może pomagać na wiele różnych sposobów, na przykład zwiększając przepływ krwi przez jajniki, zmniejszając liczbę cyst na jajnikach, zwiększając wrażliwość na przykład na insulinę, czy też, e, wspomagać na przykład, e, utratę wagi. Więc moi drodzy, e, jeśli ktoś nigdy nie próbował akupunktury, a ma problem właśnie z jajnikami, to polecam. No nic, kochani, mam nadzieję, że w jakimś stopniu Wam pomogłam i moje rady przyczynią się do tego, że będziecie szybko zdrowe i będziecie czuć się lepiej. Pozdrawiam serdecznie oraz do usłyszenia. Życzę wszystkiego dobrego. Pa, pa. Cześć.